Muszę iść i uratować świat przed ostatecznym zagrożeniem.
Idź, już będzie nam ciebie brakowało.
Czekaj, zanim pójdziesz, weź ten przycisk.
Co on robi?
Użyj go w ostateczności.
Gdzie ja mam iść?
Grażyno, musisz do mnie przyjść. Świat jest w niebezpieczeństwie, a tylko my możemy go powstrzymać.
Co XD, czemu jakiś nieznany numer do mnie dzwoni?
Grażyno, chodź do mnie na Łęczną 2037. Musimy poważnie porozmawiać, nie bój się.
Dobra, idę tam.
Musimy uratować świat?
No bardzo mi pomogłeś, nara.
Pamiętasz pierwszą Grażynę?
No taka, o co chodzi?
Jestem podróżnikiem w czasie. Ta Grażyna była z przeszłości i nie powinna już istnieć, ale istnieje poprzez błąd w systemie i teraz każdy byt, który zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji, może zrobić dziurę w wszechświecie, co może skutkować wieloma konsekwencjami, w tym zniszczeniem wszechświata.
Czyli dobrze?
Oczywiście, że nie. Ale musisz mi pomóc.
Co, ale kto niby wie o tej anomalii i kto by chciał zniszczyć wszechświat?
Jedna z Grażyn?
Co?
Myślę, że może być to nawet pierwsza Grażyna, ale mam jeszcze jednego podejrzanego, który być może pozostanie lojalny, ale może też posłuchać się pierwszej Grażyny.
I co teraz zrobimy?
Pójdziemy na piwo, Grażyno. No oczywiście, że pójdziemy porozmawiać z pierwszą Grażyną.
A, bo chciałam już wyciągnąć karabin i ją wykluczyć z gry. Ale faktycznie to lepsza opcja. Dostałam od cioci Grażyn ten przycisk i mam go użyć w ostateczności.
Ciekawe. No teraz to już na pewno jesteśmy na miejscu. Otwieraj drzwi, starucho.
To ja robię 24/7, a tak mi się odwdzięczają.
Sam bym wolał tu nie mieszkać, ale nie pozwolę ci tu przebywać, pierwsza Grażyno.
Ha, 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 nie rozśmieszaj mnie. A teraz przykro mi, ale mam wszechświat do zniszczenia.
Uważaj, Grażyno, ona wystrzeliwuje w nas rakietę.
Nie uciekniemy, muszę użyć przycisku.
Idź do Grażyny, musisz jej pomóc. A w zasadzie musisz dokończyć nasz biznes, który... Zresztą, nieważne, ściany mają uszy. Nie chcemy, żeby ktoś się o tym dowiedział.
Tak. Panie, ale najpierw porozmawiajmy o naszych badaniach, a dokładniej o najbardziej sekretnym.
Grażyna użyła przycisku. Bałam się, że się to stanie. Jest w niebezpieczeństwie, czas uruchomić sekretny projekt.
Szybko musimy uruchomić sekretny projekt.
Wysłałam do Daniela informację, pomoc do Grażyny nadejdzie. Czemu Daniel jeszcze nie wysłał pomocy? Minęły już 3 minuty. Musi działać ekspresowo inaczej. Grażyna zginie.
Chodźmy do niego, czas nas goni.
He, gdzie jest Daniel? Czemu nie ma go w laboratorium? Zaczynam się bać.
Hej, zobacz to nagranie ostatnie, jakie nagrał. Obejrzyj je.
Wszystko gotowe. Możemy zaczynać test otwarcia bram świata, to może być niebezpiecznie ze względu na pierwszą Grażynę, która wszystko zepsuje, chce ona bowiem zawładnąć światem. W takim razie nie powinniśmy tego robić. No dobra, przerwę projekt.
A zaczęło się... Nie udało mi się tego przerwać, boję się rezultatów. Ktokolwiek widzi te nagranie, musi wiedzieć, że zbliża się rozerwanie rzeczywistości. Pierwsza Grażyna tego pragnie, a skutki są poważne. Jednym z nich jest... A ona tu jest pomocy.
Nikt ci nie pomoże, zniszczę cię i nikt nigdy się nie dowie, że żyją w...
To zaczyna być coraz bardziej szalone. Czyli ostatecznym zagrożeniem jest pierwsza Grażyna? Nigdy bym jej o to nie podejrzewała. Oby Grażynie nic się nie stało. Musimy znaleźć Daniela.
I z pewnością to zrobimy, ale najpierw uruchommy sekretny projekt.
Myślę, że bez wątpienia mogę to uruchomić dobrze, że pierwsza Grażyna nie zniszczyła urządzenia, to byłby nasz ostateczny koniec. Twoja misja to uratowanie Grażyny i powstrzymanie pierwszej Grażyny.
Dobrze.
A jak to przeżyliśmy?
Użyłem mojej tarczy holograficznej.
Smutne. Próbowaliście mnie powstrzymać, ale nie potraficie nic zrobić. A teraz przygotujcie się na śmierć tego strzału. Ta wasza tarcza nie przetrwa.
Nie mamy szans z pierwszą Grażyną.
Grażyno, nie spodziewałem się, że pierwsza Grażyna będzie tak silna. Nie możemy pozwolić jej uciec, ale nie możemy nic zrobić.
<laughs>
A.
He? Co to było?
To ja zniszczę cię, pierwsza Grażyno. Taką misję zleciła mi ciocia Grażyn. Stawaj do walki, nie pozwolę ci uciec.
Nie wiedziałam, że macie jakąkolwiek przydatną technologię w tej swojej bazie. Grażyn, tym bardziej ją zniszczę, by uzyskać do niej dostęp. Mimo że jesteś teraz mocniejszy, to i tak nie możesz się równać z moją potęgą.
Zamknij się, zdrajczynio rodu Grażyn, zniszczę cię i będzie po sprawie.
Ależ zapraszam, chodź do pewnej śmierci.
Grażyno, gdyby nie on, byłabyś już martwa.
Wiedziałam, że przycisk pomoże, ciocia Grażyn nas uratowała. Ale zaraz, jak to ja, ty przecież też byłbyś już martwy.
To znaczy my bylibyśmy martwi.
Silny jesteś, ale nie masz szans. Ze mną ha ha ha.
Dosyć, użyję na tobie pełni moich sił, by cię ostatecznie zniszczyć.
Spróbuj. <laughs>
Idę ją dogonić, nie pozwolę jej uciec.
Grażyno! Dobrze, że nic ci się nie stało, co to za jeden.
Jestem podróżnikiem w czasie. Pomagam Grażynie w jej misji. To ja jej powiedziałem, że ostatecznym zagrożeniem jest pierwsza Grażyna.
Widocznie miałeś rację i dzięki tobie Grażyna żyje, ale będę mieć na tobie oko. Nie jestem w stanie już powiedzieć, że ci ufam.
Ciocio Grażyn, zaufaj mu, ma dobre zamiary.
Chodźmy wszyscy do bazy. Musimy obmyślić plan walki z pierwszą Grażyną. Chodź, podróżniku, w czasie. Musimy obmyślić plan.
Właściwie to Muszę jeszcze coś zrobić.
Czy on się teleportował?
Nie ufam mu, wydaje mi się podejrzany. Pierwsza Grażyna jest bardzo silna, o wiele silniejsza od całej naszej gwardii. Musimy obmyślić skuteczny plan. Gdzie jest projekt 1B?
Poleciał za pierwszą Grażyną, kiedy uciekała.
Czy on oszalał, poleciał bez nikogo. Więc jeśli coś mu się stanie, nikt mu nie pomoże.
Spokojnie, koń jest silniejszy od pierwszej Grażyny. Gdyby ta nie uciekła, już by nie żyła.
Jestem pewna, że ona ma jakiś plan. Gdyby wiedziała, że jest słabsza, nie prowokowałaby projektu 1B.
Co sugerujesz?
Być może przygotowała na niego pułapkę, by go zabić, albo przynajmniej zniszczyć jego urządzenia. To byłby nasz koniec projekt. 1B jest naszą jedyną nadzieją. Gdyby nie on, byś już nie żyła. Grażyno, nie możemy na to pozwolić. Wyślę do niego informację, że ma natychmiast wracać do bazy.
Mamy jeszcze podróżnika w czasie, pomoże nam.
Grażyno, nie możemy polegać tylko na nim, nie ufam mu. Być może nie jest zainteresowany pomaganiem nam, sama widzisz, że zamiast przyjść na naradę, teleportował się gdzieś.
Ciociu Grażyn, gdyby nie on, nie dowiedzielibyśmy się nawet, że ostatecznym zagrożeniem jest pierwsza Grażyna.
Dobra, uwzględnię go w moim planie, ale jak już mówiłam, nie możemy polegać tylko na nim.
Ale jaki masz plan?
Mój plan będzie polegał na...
Mam powiadomienie od cioci Grażyn. O, przepraszam, ale nie wrócę do bazy bez głowy pierwszej Grażyny. Zatrzymaj się pierwsza. Grażyno, ucieczka jest bezsensowna. Już przegrałaś tą wojnę. Muszę cię tylko dobić.
Jesteś pewien, że możecie mi cokolwiek zrobić. Ale dobrze, chcesz, żebym cię zniszczyła. To zapraszam.
Ty głupia zdrajczynio, zginiesz z moich rąk.
Ha, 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 ha. Nie wiesz, z kim właśnie zadarłeś?
Z kimś, kto zaraz będzie martwy. Pierwsza Grażyno, widzisz, że nie masz szans, zanim cię dobiję. Powiedz mi, dlaczego próbowałaś zniszczyć wszechświat?
Teraz nie prezydencie Grażyn.
Oczywiście.
Co to? Kolejna Grażyna nas zdradziła?
Tak, przepraszam, koniu, ale pierwsza Grażyna chce osiągnąć coś, czego potrzebuje z niechęcią. Zaplanowałam razem z nią pułapkę na ciebie.
Ale...
Zamknij się, czas cię zniszczyć. Ha, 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 ha. Wygraliśmy tą wojnę. Nie prezydencie Grażyn, dobij go.
Nie!
Przepraszam.